Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na 9. dzień wyzwania wiosennych porządków. Miłego oglądania. I w tym dniu zajmuję się już kurzem na meblach. Ja do przetarcia używam Swiffera oraz ściereczki, którą pryskam odrobiną mieszanki wody i mydła kastylijskiego. Swiffer jest naprawdę bardzo fajny, jeżeli chodzi o książki, ponieważ, no nie wiem, dla mnie zdecydowanie ułatwia i przyspiesza pracę. I ja tych mebli nie będę odsuwała. Oczywiście, jeśli macie taką potrzebę, dawno tego nie robiliście, to warto od czasu do czasu to zrobić. Ja tutaj takiej <laughs> potrzeby nie miałam jeszcze, więc tak naprawdę tylko skupiłam się na półkach. Większość książek będę ściągała, żeby dokładnie te półki przetrzeć, ale też nie wszystkie, ponieważ niektóre półki, te książki były zamieniane, bo mąż co chwilę jakieś nowe książki zamawia, więc siłą rzeczy te półki zawsze gdzieś tam co jakiś czas są przecierane, więc nie muszę tego robić, bo tak jak Wam zawsze wspominam, nie ma co sobie dokładać pracy. I w tym dniu zajęłam się tylko i wyłącznie tym pokojem. Zajęło mi to jakieś 15 minut chyba. Nie jestem pewna, bo nie sprawdzałam jakoś dokładnie. No, wydaje mi się, że około 15 minut. No i stwierdziłam, że to akurat jak na jeden dzień to jest taki bardzo dobry <laughs> czas i nie ma sensu robić nic więcej. Tutaj tak naprawdę najwięcej czasu zeszło mi na ściąganie tych książek i układanie z powrotem. Tak jak Wam wspomniałam, nie ze wszystkich półek, ale pewnie jakbym robiła to ze wszystkimi półkami, no to zdecydowanie dłużej by mi zeszło. No ale tak, to było jakieś 15 minut, więc jak na jeden dzień naszego wyzwania w zupełności to wystarczy.
Go. I've been sleeping, caught me off my guard, 'cause you're in my space and now I'm so. Pull me towards you and I cannot fight it. My head's underwater, I try to disguise it. Want you to
I większość książek to tutaj jest układana takimi kolekcjami, czyli wiecie, od pierwszego tomu przez następne.
Natomiast takie właśnie książki, które są pojedyncze, to tutaj wolę układać sobie od najwyższej do najniższej. Nie wiem, jakoś tak się przyzwyczaiłam. Nie ma znaczenia dla mnie, po której stronie jest ta najwyższa, bo jak widzicie, to tutaj zaczęłam, że najwyższe są po prawej stronie, natomiast jeżeli chodzi o tą półkę niższą, no to tutaj już miałam, że ta najwyższa książka jest po lewej stronie. Więc to akurat nie ma dla mnie znaczenia, ale jakoś już się tak przyzwyczaiłam, że no lubię, jak właśnie w taki sposób te takie pojedyncze książki są ułożone.
Won't let you touch me, won't let you go to my head, 'cause I know I'm dealing with the devil. But I'm standing with my heart in your hand, and I'm too deep into win this gamble. Pull me towards you, and I cannot fight it. My head's underwater, I try to disguise it. Want you to hold me, though we haven't spoken. I need that something to get me to open.
I tak sobie właśnie teraz pomyślałam, że bo ja zaczęłam od tych pokoi na górze, to tak naprawdę już jesteśmy coraz bliżej końca. Nie wiem, kiedy ten salon zacznę. No, ten tydzień na pewno nie. Ale albo przyszły, albo za 2 tygodnie. No zobaczymy. Ogólnie to jest tak, ja bym chciała ten salon na pewno zrobić przed świętami, bo no chciałabym, żeby właśnie na święta i te firanki były odświeżone, i okna umyte. Tu mi na górze została jeszcze łazienka, ale łazienkę też sobie chcę zrobić później, właśnie też przed świętami. Więc powiem Wam tak, teoretycznie idzie nam to szybko. Nie odczuwa się tego, że robimy to wyzwanie, bo te 10-15 minut dziennie naprawdę to nie jest jakaś tragedia, żeby sobie wygospodarować i żeby to zrobić. No ale właśnie tak zależałoby mi, żeby przed świętami jeszcze ten salon zrobić i łazienkę. No także mam nadzieję też, że jakoś pogoda się w miarę taka utrzyma. Przynajmniej, żeby tak bardzo nie lało i żeby bardzo zimno nie było, bo muszę umyć okna w salonie właśnie. No ale nic, dobra, na razie jeszcze tutaj mamy na górze trochę rzeczy do zrobienia. Także jak się to skończy, to wtedy się zobaczy, bo to podejrzewam, że może jeszcze potrwać z tydzień, dwa tutaj na górze.
Bo inaczej by było, jakbyśmy szli też tak naprawdę przez weekend. Ale uważam, że nie ma sensu, wiecie, weekend też jest po to, żeby odpoczywać i po pracy, po całym tygodniu i jak mamy takie to wyzwanie, to też warto od tego trochę odpocząć, bo lepiej jakieś przyjemne rzeczy sobie porobić. I oczywiście, jeśli chcecie, to dzielcie się ze mną w komentarzach, na jakim etapie Wy jesteście. Wiadomo, że każdy z nas mieszka gdzie indziej, ma inny dom, mieszkanie większe, mniejsze, więc u każdego to wyzwanie będzie wyglądało inaczej, ale uwielbiam właśnie czytać, jak piszecie, co dzisiaj udało Wam się zrobić. A póki co bardzo Wam dziękuję za uwagę i do jutra. Trzymajcie się, pa pa!